Unikać przy wyborze karmy dla Waszego psa. Z tego miejsca chciałam Was również zaprosić na naszego live'a, który odbędzie się już w przyszłą sobotę, czyli dwudziestego siódmego lipca o godzinie dziewiętnastej, gdzie na żywo będziemy analizować składy karm Waszych, takich, które podajecie swoim pupilom, ponieważ dostaliśmy setki, jak nie tysiące zapytań o konkretnych producentów, o konkretne karmy. Gdybym miała na to odpisywać każdemu z osobna, byłoby to naprawdę spore wyzwanie. Dlatego, kochani, powtórzymy sobie jeszcze na żywo raz, jak czytać te karmy, czego unikać, co jest w karmach najważniejsze, a następnie po prostu będziemy sobie brali Wasze karmy i analizowali krok po kroku, czy są ok, czy są średnie. Może w tej cenie możecie znaleźć coś lepszego, coś bardziej wartościowego, albo po prostu znajdziemy, odkryjemy cudowne perełki, które wykorzystujecie w Waszej codzienności i inni też będą mogli dzięki temu skorzystać z tych karm. Także, kochani, do zobaczenia.